Jak rozpoznać ślizgające się sprzęgło? W tym przypadku to jest Ford Fusion 1.4 w dieslu. Mam czwarty bieg i naciskam gaz do dechy. Obroty idą prawie o 1000, a prędkość w ogóle nie chce iść. Jest wrażenie, jakbym naciskał sprzęgło. Daję piątkę teraz, gaz do dechy. Obroty rosną, a prędkość nic. Przyszło sprzęgiełko. Mam nadzieję, że kompletne. Jak chcecie z Autodoka mieć 10 funtów taniej, to musicie wejść w kod, który ja wam no, w komentarzach, w opisie tam dostarczę. Tu jest seal. Tu jest łożysko. I tu jest sprzęgiełko. Ale malutkie. Na razie tego nie zakładam, bo mi się naprawiło. Dojeżdżę swoje do końca i wtedy będę myślał, co dalej. I po pół roku bierzemy się w końcu za sprzęgło. Wszystko kupione. Tarcza, docisk, łożysko, śrubeczka, płukanka do silnika, olej, filtr oleju, bagnet, bo mi został kawałek w środku, uszczelka. Wszystko jest. I oleje. I silnik jest cały zażygany i będziemy szukać też wycieku, skąd to cieknie. No mokry, tu od góry gdzieś mokry jest. O, tak wygląda bagnet.
Pierwsze co, to luzuję śruby, póki auto stoi. I teraz będę podnosił wysoko, tak żeby móc wyjąć skrzynię. Auto już w górze, na kobyłkach. Chyba starczy tyle. Koła ściągnięte, podłożone tam z tyłu. Tutaj całe zażygane. I przez to mi chyba ten czujnik nie działa też. <laughs> A to awaryjnie na trytytkę wtedy złapane. Mam tą część. Także teraz jest okazja. Pierwsze ściągamy tą obudowę tutaj plastikową. I tam jest korek spustowy, tak?
Mhm.
Przekręcamy, wyciągamy. Czyli to się tylko wypyka, nie?
Mhm.
Tą gumeczkę tu mam ze środka nową, nie? To też założymy. Tu mamy ściągnięte. Co, 19, tak?
Tak.
No ale już brązowawy jest.
Mhm.
O, przy okazji będzie świeży olej.
No tak. Który sensor to ten? Ten zmieniamy?
Tak, tak.
Brake cleaner dawaj.
No, będzie trzeba umyć w ogóle wszystko i później patrzeć, gdzie to cieknie, nie?
Mhm. Może pójdzie trochę tego cleanera, nie?
No to kupiłem na tyle, mi się wydaje. Tutaj w środku, w tym we wtyczce, nie?
Wtyczkę ma uszczelkę gumową.
Kluczem numer 22 odkręcamy czujnik. Bo mi nie pokazuje ten światełka wstecznego.
Ładnie poszło. To jest ten czujnik wsteczny?
No. A kosztował, nie pamiętam, 6 funtów? Tylko ciekawe, czy to wina czujnika, czy tutaj, wiesz, może olej się dostał i nie łączyło.
No.
Nic, będzie wymienione. Ale co, na razie nie wkręcamy, tylko później, żeby tutaj nie wybrudzić.
No, żeby, no, żeby było zaczepione, to sobie zaczepiliśmy.
No. To też ma kulkę.
Też kulka?
No. <laughs> No.
Mhm, jasne.
Tutaj jakaś firma. Lemark.
No zobaczymy. Kluczem 32 będziemy odkręcać tą śrubkę. Tu sobie zablokowaliśmy sobie tarczę, żeby się nie kręciła.
Oj, to śrubeczka.
Poszło? Przy okazji wymieniamy to
To, a jak to się nazywa?
dropling. Będzie to sam, nie?
Mhm.
W tym celu utniemy tutaj, żeby się nie bawić z odkręceniem.
Tak jest.
Półośkę wyciągnąć, musimy tutaj rozpiąć z wahacza pierwsze. Numer 15 i T50?
T50 Torx. No kurwa.
O. Dobra. Już wyszło. O. O kurwa,
Daj spuszczaczkę. Kurwa, na mokry postawił.
I tak jest brudny.
Ach, już dużo zleciało.
No i to odłożyć.
Możemy od razu zrobić ładnie tą obejmę.
Właśnie, bo to powinna być taka metalowa. Ale nie było.
Może nawet mam taką.
Tu z góry, żeby się dostać do niektórych śrubek, pasuje wyciągnąć akumulator i tą obudowę. Tu jest dycha, dycha, tu też dycha, tam też dycha. A to jest moje tymczasowe takie gniazdeczko. I teraz odkręcamy skrzynię od silnika.
Ja pierdolę.
<laughs> No trzeba znaleźć bycie, tu jest jedna śrubka, tam jest kolejna. Idziemy wzdłuż tego kołnierza. To będzie z ile? Z 8 śrubek, nie? Coś takiego. Te wszystkie są na 13, tak?
Kurwa, nie mogę.
Góry też trzynastka. Są trzy śrubki. Na to, że odkręcamy tą łapę od skrzyni i skrzynię zaraz od silnika. Tu podparliśmy sobie pod miskę. Tu też wyciągnąłem, żeby mieć lepszy dostęp. Odkręcamy tą łapę. Tą górną jeszcze zostawiamy. Póki co. No tylko z tej strony, tam nie trzeba, nie? Od tamtej.
No nie, no właśnie, dlatego chcę tylko tu.
Są dwie śruby, nie?
No.
Tu też sobie skrzynię podparliśmy na podnośniku. I teraz challenge, żeby tą śrubkę odkręcić tam. No tu. Oczywiście z drugiej strony też trzeba rozpiąć półośkę. Tam. Tu sprawa trochę inaczej wygląda, bo trzeba tą łapę odpiąć. Ta półośka tu wchodzi. Tu już ściągnąłem obejmę. I co? I pasuje to wyciągnąć teraz. Do tamtej ostatniej śrubki, żeby dojść, to trzeba takie dwie przedłużki. I idzie normalnie odkręcić. Teraz tu jeszcze łapę odkręcamy. Tu półoś ściągnięta. I teraz
No na pewno musi być jeszcze tam coś jeszcze jest, czy jakaś.
zagadka. Czy ta śruba też? Są jeszcze dwie śrubki od rozrusznika. Trzeba odkręcić. To zdycha, tak?
Mhm. Wjechał?
No i tu jest jedna, o. I tam u góry jest druga śrubka. Czyli ta była od góry, co było tak ciężko dojść. Tą teraz wyciągnąłem. Ta była trochę niżej, niżej, niżej i dwie są od rozrusznika. Śrubki odkręcamy jedną i powinna skrzynia wyjść. Powinna, co nie znaczy, że wyjdzie.
Tutaj się trzyma jeszcze jeden przewód na skrzyni, jedną śrubką. I tam jest taka malutka. Też trzeba ją odkręcić.
To już jest już.
Ostatnia śruba jest tam, o, widać nawet, patrz, widzisz?
Teraz widać, nie?
Tam jest schowana i żeby do niej dojść,
Kto ją znalazł?
to użyliśmy takiego,
Złamanym tym i od strony...
tak. I gdzie? Tu. O, i tam jest. Bo inaczej nie dojdziecie.
No dobra.
I tamtą śrubkę trzeba jeszcze. Tam jest uziemienie, które było przykręcone do tego gwintu i ten gwint trzeba jeszcze.
Masz tą. No, więc tak, masz tą?
O, i już odchodzi, nie?
No.
Dobra, czekaj.
Dobra.
No, no.
Trzymasz?
Dajmy na ten. Także mamy. I będziemy wymieniać. Ciekawe, jak bardzo jest to sprzęgło zepsute.
Skrzynia nie jest zepsuta.
No mówię sprzęgło.
Nie. No, a powiedziałeś, ciekawe jak bardzo ta skrzynia jest zepsuta.
Sprzęgło powiedziałem.
Powiedziałeś skrzynia.
Tu mam też wszystko nowe. Tu strasznie brudne, ale tu ósemką się odkręca to. Ile tu jest tych śrubek? 4, nie chyba.
Silnik kręci się, nie?
Nie. Ale widzisz, tu jest sucho, to tam tylko mokro było, czyli...
No.
No.
Czyli...
Czyli nie powinno. Ale się sypie.
Syf.
No. Pewnie już na wykończeniu ta tarcza pewnie już jest...
No zaraz zobaczymy.
No.
Co, tak wytarte?
Ja wiem, czy tu coś złego jest? Ja tu nic nie widzę złego.
No oprócz tego żera tu.
Znaczy, porównam grubość. Bo wtedy tu było gdzieś pęknięte.
U Stefańskiego?
No.
U Stefańskiego było ino sprzęgło.
Zaraz porównamy. Znowu. No. Widać. Jest różnica, no. Jak szkło. I rant nawet się już zrobił.
No.
A tutaj o.
No.
No, widocznie. No i co, wygląda tak samo wszystko?
A skąd mnie wiedzieć, kurwa?
Czekaj. Tu są te trzy koło siebie. Tu są te trzy koło siebie, o. Te trzy, te trzy.
No nie...
No. Tak samo wszystko.
Mhm.
A z drugiej strony?
Jak z tej pasowało, to i z tej będzie.
Wygląda. Tu no trochę przemyłem. Jest nowe łożysko. I montujemy. Nie mamy tego do środkowania. To już mamy przykręcone i wkładamy skrzynię. I wszystko robimy tak samo jak rozkręcaliśmy, tylko w odwrotnej kolejności. Pod moją nieobecność zostały wymienione droplinki. Tutaj wszystko skręcam pomału. Łapa. Tu trzeba było wszystko odpiąć, bo nie mieliśmy dostępu do tamtych tam głęboko. To ten wyciek to jest uszczelka pewnie pod klawiaturą. To nie na dzisiaj robota. Skrzynia ładnie weszła. Wszystkie śruby pasują, zakładamy.
Łapę urwaną.
A też będzie trzeba było łapę wymienić, bo już pęka guma. Już wszystko poskładane. Ostatni etap to nalać olej do skrzyni. Tu jest wlew, tu jest wylew. Tu też już jest włożone, o. Co było na trytytkę. Ośki, wszystko siedzą. Tyle. Później test drive będzie.
Kurwa. Co, już to już?
Nie. To za nisko. Ostatnim etapem będzie odpowietrzenie.
Spokój.
Ciśnij.
I on teraz odkręca tamtego dzyndzla, wylatuje powietrze, zakręca
No i teraz pompy, wciśnij, no pompuj, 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 pompuj.
i tak aż będzie normalnie chodziło sprzęgło. Mam czwarty bieg, gaz do dechy i sprzęgło się nie ślizga. Także robota zrobiona perfekt.